Witamy Was, kochani, bardzo serdecznie. Duet Rock and Rojo prosto po operacji Warfighter, po części taktycznej, strategicznej, tej wysiłkowej. Niestety nie mieliśmy możliwości, albowiem było to z przyczyn oczywistych zabronione kręcić tam wszystko, sprzęt, twarze i tak dalej, wiadomo. Jednak na pewno na dniach pokaże się potężny materiał wideo zrobiony przez głównych organizatorów. Były latające kamery, spadające, pływające, wystrzeliwane kamery, także na pewno z wielu perspektyw.
Tak.
Po prostu ktoś zrobi to na pewno lepiej, bardziej profesjonalnie od nas i my też tak samo jak wy czekamy na ten materiał, bo na pewno będzie to dla nas niesamowita pamiątka. Ale do rzeczy, tak jak wspomniałem, jesteśmy po misji zasadniczej poprzedzonej treningami, briefingami. Wszystko wyglądało troszeczkę w stylu typowych rozpoczęć misji na przykład w Call of Duty, prawda?
Tak, to uderza. Zresztą nie tylko w samych grach, ale też w filmach.
Mhm.
Siadamy na sali, kilkunastu facetów, dowódcy stoją z przodu i zmieniają obrazy. Tu, to. Pamiętajcie o tym, o tym, o tym. Tak.
Powaga Kindersztuba. Też bardzo fajnie od strony samych uczestników, wiesz, poważne wczucie się, potraktowanie tematu, żadnych jakichś tak powiedzmy wytknięć, braku realizmu, nie?
Tak. Każdy się wczuł. No wiadomo, że to są manewry, nie? Wiadomo, że to są manewry, wiadomo, że to jest zaplanowana akcja i że cel jest, cóż, podstawiony.
Mhm. Mhm. Na pewno jakaś wyreżyserowana kwestia, to w ogóle bez dyskusji.
Ale klimat udało się stworzyć i ludzie się wczuli w ten klimat i doskonale się bawili i traktowali to bardzo poważnie.
Tak. Także często byliśmy po prostu wzywani przez telefon, tak, w najmniej momentach.
Tak. Oczekiwany momencie.
Niektóre były powiedzmy fałszywe alarmy. Raz były odwołanie misji w nocy.
No.
Tak, zaczęliśmy dokładnie misję o godzinie 5:30 29 września bieżącego roku.
Września.
Dokładnie wszystko było poprzedzone treningami na broni, na sztukach broni prawdziwej, ale przystosowanej do oddawania strzałów ślepych, czyli po prostu na ślepaki. Miał być ASG, ale były ślepaki. My to wiedzieliśmy wcześniej, ale nie chcieliśmy psuć uczestnikom, powiedzmy, pewnej niespodzianki. AK-47 z delikatnymi modyfikacjami pokroju właśnie kolby teleskopowej czy składanej, wysuwanej, jak i front gripów.
37. Każdy miał chyba to modyfikacjami. No.
Przyrządy celownicze praktycznie zerowe, przywziernikowe podstawowe.
Tak. Czyli
Otrzymaliśmy 20 pocisków w magazynku każdy żołnierz. Byliśmy podzieleni na 3 teamy. Alfa, Bravo, Charlie. Pierwszy liczył 6 osób, drugi 5 i trzeci również 5. Każdym teamem dowodził były gromowiec.
gromowiec.
Był gromowiec, chociaż jednemu zostały jeszcze dwa dni do przejścia na emeryturę.
Tak, 2 dni do przejścia na emeryturę.
I na miejsce docelowe udaliśmy się za pomocą dwóch motorówek, takich pontony szturmowe, tak to myślę powiedzieć, wyposażone w działka FN Minimi pokładowe.
No takie pontony, takie no. I z przodu, i z tyłu.
I z przodu, i z tyłu. Grupa Charlie była na łodzi drugiej, grupa Bravo była na łodzi pierwszej, a grupa Alfa była rozłożona powiedzmy na dwie łodzie.
Dwie łodzie.
Ćwiczyliśmy desant, osłanianie się, zmiana w pozycji dynamicznej, flankowanie, dużo takich podstawowych manewrów. Też była bardzo fajna kwestia była komunikacja niewerbalna. Właśnie w pokroju właśnie stop, do przodu, bodajże dużo, dużo.
Dużo, dużo było takich sygnałów, które 5 minut, 1 minuta, okej.
Dokładnie, każdy każdemu pokazuje. No fenomenalna opcja poznania tego wszystkiego powiedzmy od wewnątrz, troszeczkę od kuchni, jeśli chodzi o wirtual w formie wojennych strzelanin.
Niesamowite takie poczucie tego, że robimy faktycznie coś w grupie, że każda akcja, ustawiamy się w rzędach, ostatni daje znać przedostatniemu, że jest gotowy, klepiąc go w ramię i tak dalej, i tak dalej, aż dojdzie do pierwszego, pierwszy wie, że może coś zrobić, ruszamy do przodu. Świetnie to jest zorganizowane i ludzie czuli się faktycznie, jakby byli gdzieś w jakiejś... No, jest takie poczucie solidarności.
Tak, integracja to jest to, co my z Rokiem kochamy w grach.
Jest niesamowite, niesamowite.
Tu było to w realu. Oczywiście w namacanej, że tak powiem, formie, to raz. Powiedzmy, przejęcie się też troszeczkę, wiesz, wykonywaną funkcją, jak i ze strony organizatorów i naszych tak zwanych właśnie dowódców, team liderów, też poważne potraktowanie tematu, nie na odpieprz się, że są jakieś tam ciuliki, co w gierki grają, przyjechały i tam w ogóle pokażemy, jacy jesteśmy zajebiści.
Tak. Każdy to traktował no, poważnie.
Nie, nie. To miało wszystko na celu, żeby przekazać nam w jak najkrótszym czasie jak najwięcej informacji potrzebnych do prawidłowego wykonania zadania, które opiewało na przyjęciu bądź eliminacji gościa powiązanego z Al-Kaidą, bośniackiego terrorystę, który sprzedaje broń i ładunki wybuchowe.
Sprzedaje, dostarcza broń, no.
Miał on świtę swoją w liczbie 3 osób wyposażonych w AK-47, a prawdziwy GROM miał za zadanie właśnie przejąć, ten aktualny, nieemerytowany, prawdziwy GROM, miał zasadę przejąć, a wszystkie te grupy miały za zadanie zabezpieczyć teren z każdej możliwej strony. Z kolei motorówki od brzegu ewentualną ewakuację oponenta miały też, powiedzmy, zablokować. Mieliśmy wsparcie helikopterów na terenie helikoptera jednego, który latał nad nami, na pokładzie którego, jak tak to powiadam, to po prostu jak jakieś jaja, nie?
Tak. No.
Jak na pokładzie którego był snajper i były też drony zwiadowcze, które oczywiście pełniły rolę Mechanicznych kamerzystów, tak?
Tak, ale robiło to niesamowite wrażenie. Jak chyba wspominałem z jednym, no, przypominało Black Opsa.
Tak, był rozmach, był rozmach.
Trochę drugiego.
Efekty pirotechniczne, nie?
No.
Świece dymne, granaty,
No dużo się działo, eksplozje, strzały, to przecież przy uszach, no jak te karabiny strzelają przy uszach, to naprawdę jest wrażenie, że wam zaraz padnie bębenek.
pirotechnika.
No to także...
Jest potężny, wiadomo, no, amunicja ślepa charakteryzuje się większym zapłonem wylotowym, jest większy ogień, odbłysk. Wiadomo, nie ma praktycznie odrzutu przez brak walorów bojowych tego pocisku.
Coś tam ma, ale to nie jest to samo.
A to z bliskiej odległości, wiesz, to można komuś wyrządzić krzywdę.
Ale nie w sensie odrzutu, że odrzut jakiś tam jest, no.
Jakiś tam jest, ale w ogóle nieporównywalnie mniejszy od tych prawdziwych, bo ja strzelałem z prawdziwego AK i to był naprawdę hardcore.
No. Zresztą też pytałem.
Wylatująca łuska, tak, także też fajny motyw, także ćwiczyliśmy takie elementy, wiadomo, jak manewry, przegrupowanie, dynamiczna zmiana pozycji, desant i powrót, jeśli chodzi o właśnie łódź, jak i przeładowywanie broni, zabezpieczanie broni, sprawdzanie, czy nie ma pocisku właśnie w broni przed oddaniem do kwatermistrza, tak? Kwaterzysty, czy ja tam coś pieprzę, tak?
<laughs> Tak, potem jest...
Ale całe kwestie, powiedzmy, związane z bezpieczeństwem, tak? Odblokowaniem, zablokowaniem broni, zmianą magazynka, zmianą pozycji, że każdy po prostu jak się wychodzi z motorówki, to prawa, lewo, prawa, lewo, prawa, lewo, wszyscy są, ręka, ale nie klepnięcie, żeby wróg nie słyszał, tylko takie macnięcie i następny, i następny, i następny. Kończy się na dowódcy, który był z przodu, prawda? I on wtedy kieruje nas dalej. Słuchajcie, no coś niesamowitego, fantastyczne przeżycia i tak jak mówię jeszcze raz, jakby zrobienie sobie hype'u, niekoniecznie na grę Medal of Honor Warfighter, ale ogólnie na wszystkie strzelanki tego typu, poprzez możliwość poznania tego raz od kuchni i spotkania, pointegrowania się z ludźmi, którzy no pokaźną część życia spędzili na ostrej amunicji, nie ukrywajmy.
No. Wiecie, jest kilka rzeczy, które chciałbym dodać do tego, co mówił Rojo. Przede wszystkim zupełnie przez tą akcję, w której żeśmy uczestniczyli, zupełnie zmienia się pogląd na strzelaniny, zupełnie zmienia się pogląd na to, jak się obserwuje walkę i zrozumiałe jest nacisk, jaki deweloperzy kładą na to, żeby coraz bardziej dążyć do rozgrywki drużynowej, żeby wymuszać takie mechanizmy, które będą nas skłaniały do gry drużynowej, bo tak właśnie wyglądają te akcje bojowe. One są bardzo, bardzo piekielnie drużynowe, ludzie są siebie blisko, że to klepnięcie ręki nie stanowi żadnego problemu. Albo przebiegają obok siebie, dają znać. I ten system partnerski, który właśnie zostanie zastosowany w Medal of Honor Warfighter, on jak najbardziej ma jakoś tak nas zmusić, chociaż dwójkami, żebyśmy biegali razem, bo są z tego wymierne korzyści. Kolejna rzecz, którą chciałbym jeszcze dodać, to to, że ten manewr tak naprawdę nie był dla nas, bo to jest istotne. W nim przede wszystkim uczestniczyli prawdziwi gromowcy i to jest wielka rzecz.
To był trening gromu.
No.
To po prostu trening Gromu, w którym braliśmy udział i cała ta inscenizacja podobno, nie wiem, czy to jest potwierdzone, żeby wyprowadź mnie z błędu, ma mieć miejsce w grze. To ma być misja, która faktycznie będzie w grze.
A to nie wiem, to tego nie wiem, a tego nie wiem.
Tak usłyszałem, tak usłyszałem.
Ale to jest rzecz, którą zresztą nam byli operatorzy Gromu zwracali nam na to uwagę. Do czegoś takiego jeszcze nigdy nie doszło. Nikt z cywili, to już w zasadzie z jednostek wojskowych tylko Special Forces uczestniczą w akcjach razem z Gromem, w treningach razem z Gromem, a jeszcze nigdy do tego nie doszło do czegoś takiego, żeby cywile w tym uczestniczyli. Wcześniej przetrenowani chociaż trochę przez byłych żołnierzy Gromu. Także to jest niesamowite przeżycie i tak naprawdę chyba do większości osób jeszcze nie dotarło to, jak rzadka to była rzecz i że niepowtarzalna.
Znaczy, Grom jest zachwycony, łącznie z żołnierzem z Delta Force, który został nagrodzony medalem honoru za odrzut granata i uratowanie życia swojego kumpla.
Znaczy on całą jednostkę, bo no.
Całą jednostkę, znaczy no po prostu ma dysfunkcję ręki, albowiem no doznał uszczerbku. Odrzucił granat, który jednak mimo wszystko wybuchł dosyć blisko.
Odrzucił granat, ale on dosyć blisko.
Został za to uhonorowany zarówno on, jak i cały Grom, emerytowany, nieemerytowany. Oni mieli świadomość tego, że to była niepowtarzalna okazja, możliwość przeprowadzić te manewry z duetem Rock and Rojo. <laughs> Nie, a tak naprawdę, kochani, nasi dowódcy będą brać udział po prostu w tej grze. Czy to za pomocą modelingu różnych półsystemów przeładowania, ale o tym mówiliśmy w materiale po Gamescomie, prawda?
Znaczy, tak, bo tutaj też jakby tu mieliśmy do czynienia z trzema żołnierzami, byłymi operatorami Gromu plus gościem z Delta Force i dwóch ludzi, Vinci, właściwie Vinci i Naval.
Naval.
Oni służyli jako podkład do tego, dla tego żołnierza Gromu, który jest w grze. To jest tak, częściowo, czyli przechwytywanie ruchów. Pochodziło od Navala, a takie animacje, zmiana magazynka od Vinciego i właśnie Vinci będzie na nas zerkał z okładki, jak to zresztą ujęli tam panowie.
Od Vinciego. Z okładki.
Czyli to jest facet, my mieliśmy okazję pogadać, spotkać się z facetem, który z waszych półek będzie zerkał na waszą grę, z okładki gry. Także no, dla nas to jest niesamowite.
A z kolei Naval będzie postacią, szturmowcem, tak, assaultem polskiego Gromu.
Tak, którą prowadzimy, tak.
Tam będą po prostu wszystkie te animacje i tyle.
Tak.
Także no, dla nas coś całkowicie nowego. Jeszcze raz reasumując, możliwość poznania, powiedzmy, wszystko jak działa w realu, tak? I myślę, że na pewno jakoś to, myślę, że na bank pozytywnie wpłynie to na odbiór wirtuala w tym momencie.
Tak. Jeszcze, dobrze, nie będę ci przedłużał tego materiału, bo to jest...
Nie, ja już skończyłem. Mów.
No to chciałbym dodać jeszcze jedną rzecz taką.
Chcesz coś powiedzieć? Podsumowanie?
Ci żołnierze, z którymi mieliśmy do czynienia, to Różne jest wyobrażenie żołnierzy. Ci byli wyjątkowo spokojni, znaczy wiadomo, oczywiście zdyscyplinowani, to widać i rzetelni, ale spokojni, no, tak, spokojni, jasno tłumaczący.
Mhm. Mhm. I rzetelni, tak? Ale nie irytujący tą musztrą, prawda? Była Kindersztuba. Mhm.
Oni wiedzieli, że my jesteśmy cywilami, że mnóstwo chłopaków i tam też dziewczyny były, oni już mieli coś do czynienia z bronią, potrafili się zachować, mieli do czynienia z ASG, z różnymi tego typu rzeczami, ale do każdego podchodzili indywidualnie, na spokojnie, tłumacząc, jak należy tą broń obsługiwać, jak należy się poruszać, jak należy się ustawiać. To samo z tym Amerykaninem z Delta Force, bo miałem z nim przyjemność dosyć długo pogadać o tym zresztą też wam opowiem, bo to też jest taki dłuższy materiał na temat tego żołnierza, ale niesamowici ludzie i to co mnie tak naprawdę do mnie trafiło, to ich spokój, absolutne opanowanie i w czasie akcji, to oczywiste, i w czasie tłumaczenia tego, co należy robić, jak należy się zachowywać.
O, powiedz, powiedz, wiesz o czym. Mhm. Tak. Cold Steel.
Cierpliwi, spokojni, tacy...
Z Freddy Wongiem, tak? Mówisz, że współpracował.
A, to jeszcze tak, to jest jeszcze też taki dodatek, też rzecz, o której będę chciał, ale gdzieś tu Freddy Wong się pojawi w tych materiałach też.
Tak. Ale to powiesz już u siebie, tak? Mhm. Kochani, jest nam niezmiernie przykro, że nie mogliśmy tego spędzić w większym gronie, ale to nie od nas zależało, po prostu były takie, a nie inne wytyczne i ograniczenia.
Mhm.
Jest nam też smutno, że nie mogliśmy my nic nagrać z pola, ale powiedzmy, jest to uzasadnione. Jest to uzasadnione, dlaczego? Ale po prostu czekamy na tą taką pełną, powiedzmy, action, real action relation, tak?
No, znaczy tam jest, dlaczego tak było? Po pierwsze, operatorzy Gromu, no ich trzeba bardzo ostrożnie pokazywać. Ta ekipa, która została tutaj zatrudniona i tak dalej, oni wiedzą dokładnie, co mogą pokazać, wiedzą, jak to zmontować, żeby nie było ujawnione coś, czego ujawniać nie należy, to będzie kilkakrotnie sprawdzane.
Tak. Sprzęt, wyposażenie, twarze.
Nad nami oczywiście nie ma takiej kontroli i trudno zresztą wymagać od nas, żebyśmy dokładnie przestrzegali tych wszystkich przepisów, zatem, no cóż, nie umożliwiono nam filmowania, no ale za to możemy wam opowiedzieć tę historię, bo przeżywaliśmy to z bliska, jakby bezpośrednio będąc uczestnikami tego całego manewru.
W samym środku czegoś, co zazwyczaj było nam dane przeżyć w wirtualny sposób właśnie w grze.
W grze.
Także fajna rozbudowa wyobraźni, na pewno hype i takie troszeczkę zmodyfikowane podejście, taka zmodyfikowana percepcja tej nierzeczywistości poprzez poznanie rzeczywistości, na której ta nierzeczywistość się wzoruje.
No jest niezwykle interesujące. Strasznie się rozgadaliśmy, ale myślę, że to może was zainteresować.
Emocje, emocje myślę.
Że żołnierze, oni naprawdę doceniają fakt, bo oczywiście to jest marketing i tak dalej, i tak dalej, ale oni doceniają fakt, że jakby ich opinie są brane pod uwagę przy konstruowaniu takiej gry. Że to jest istotne i że to zaczyna działać, że to coraz bardziej Że to nie są takie marketingowe gadki, trailery, na których żołnierz opowiada, co tam zostało zrobione.
Mhm.
Oni faktycznie są zatrudniani i faktycznie tak, faktycznie ich opinie są słuchane.
Konsultowanie.
Nie zawsze, nie w 100%, ale są brane pod uwagę i są niezwykle istotne.
Żeby nadać grze pewnego realizmu, ale nie za dużo, by gra nie dawała fanu, prawda?
Mhm. No, tak.
Bo gra ma odrywać od rzeczywistości, prawda? Pozwalać, jak się to mówi, na więcej, przy jednoczesnym ograniczeniu jakichś takich skomplikowanych, żmudnych rzeczy, prawda?
Tak. Tak,
Nie dających tego pierwotnego fanu.
nie poczujecie półtora godzinnej jazdy motorówką, podczas gdy jesteście zalani wodą i jest zimno, i jest 5 rano i jest lodowaty wiatr.
Głodni, niewyspani i wykorzystani w nocy.
Tak, to jest przyjemne, ale przy grach raczej.
A to nie wiem, czy filmik Rocka będzie przed czy po, ale skojarzycie.
Tak, tak, zapamiętajcie sobie to.
Zapamiętajcie to. Rock nie zapomni już nigdy. Kochani, tym enigmatycznym, myślę, sympatycznym akcentem duet Rock and Rojo żegna się z wami przeserdecznie. To była krótka relacja na żywo praktycznie 5 po, nie?
Tak.
Zaraz po akcji. Specjalnie dla was, kochani widzowie, duet Rock and Rojo, operacja Warfighter. Było zajebiście. Pozdrawiamy Gdańsk.
Trzymajcie się. Pa, pa.